Cześć, zapraszam na film Niedziela Gravel ENVE MOG. Pokażę Wam gravela marki ENVE i pokażę jego plusy i minusy. Dużo ludzi patrzy na tą nową markę tak naprawdę z zadziwieniem. Nową markę. To jest bardzo stara marka, natomiast bardzo młoda, jeżeli chodzi o gravele. A jest to gravel, jak oni to mówią, dla zwykłego człowieka. Co to znaczy? Omówię właśnie tego gravela u mnie w sklepie i zobaczycie, jak wygląda ENVE MOG. Co? Tyle. Zapraszam na film.